Sorry, że ściągam od Julki Żabki, ale po prostu dzisiaj mieć odcinek, bo mam nowy dodatek.
Siedzą w robocie, robią różne rzeczy.
Mam nowy dodatek i nowy odcinek. Niech oni budują go. Ej, widzisz tam? Chodź, chodź.
Stek zrobił mega wynik.
No i no.
26 punktów.
Czy widzisz tam ten opuszczony dom? Chyba nie chcesz tam iść.
Śmiechu i
Chcę! Zrobimy tam swoją bazę.
Dzisiaj jakoś dziwnie wyjątkowo jestem spokojna, nie wiem dlaczego.
A co jest to prywatne? Nie, od kilku lat to tam stoi.
Sznurek, ubranie, leki, papier, biodiesel, masa opałowa.
No właśnie, nie wiem, co można wejść z konopi do jedzenia.
Dobra.
Z konopi chyba robi się jakieś takie rzeczy, które są nielegalne, niedobre.
No halo, co tam? Kochana, może byśmy poszli do tego opuszczonego domu, bo zrobiliśmy byśmy tam bazę. Dzwonię jeszcze po Bartka. Znaczy Kamila, sorry.
Zauroczony.
Zauroczenie ma to
Aha. No bez urazy, kochanie.
troszeczkę o mnie.
No dobra.
To też przede wszystkim trzeba to przygotować.
To zakochana para się całuje. Cichaj tam.
Żebym ja zaraz nie powiedział za dużo, bo jak ja zaraz się zaplączę, to później wyjdzie, że ma na to, że on bierze i jakby cały mój misterny plan.
Zakochana para. Zamknij się najlepiej. Przepraszam za wielkie wyrażenie się nadał. Dobra, dobra, nara. Spadaj.
Misterny plan? Uważaj, Magdo.
Dobra, chodź.
Plastik niezbyt smaczny.
No czekaj! No szybciej leś, nie mam 5 dni.
Co to by było?
Było zauroczenie, teraz będzie fascynacja, żeby komuś palma nie odbiła.
Mhm. No całego dnia chodź. A!
Zdecydowanie jest to taki jakby taka zaczepka.
My idziemy. Dobra, dobra, pa.
Chciałbyś.
Pa.
Tak odbieram to.
No już jesteście, chodźcie, patrzcie.
Dobrym dodatkiem do tego był ten ser kozi, zapieczony na górze.
To jest ten dom.
Warzywa jak warzywa, no w porządku, bo smaczne, ale jakoś nie zrobiło albo bardzo dobry.
Patrzcie, coś tu jest.
Walka smaku pyszny,
Naprawdę?
O, to jest kwiaty.
Ja w sumie mam katar, wiesz?
O.
Kichaj na to.
No lampka.
Smaków nie czuję.
O, to nawet prąd działa, to kompletnie.
Ola, co ty jesteś, tipsy?
Trzeba się bardziej postarać, żeby się mogła zakochać.
Nie zostanie.
Sorry za dźwięki w tle.
Jeszcze przystawki nie zjadłeś, a już rodziny zaprosiłeś.
OMG, patrzcie.
Jeśli chodzi o Magdę, to naprawdę mi się podoba. Tylko ona? Kamila mi się podoba.
Uważaj, może być coś brudnego.
W ogóle wszystkie kobiety mi się podobają.
Rzeczy do remontu?
Skrywanej miłości.
Oj.
Dziękuję bardzo.
Wody?
Co to?
A może tak wcześniej?
Nożyce?
Jak tylko weszło na stół, wiedziałem, że już będzie dobrze. A jak tylko spróbowałem, pycha.
Co to jest? Tylko do wody, kwiatek, łopatka?
Banany są?
Takie coś?
Próbowałem, były.
Nie rozumiem.
Na gust.
Ej!
Właśnie.
Chodź ta tuta!
Zastanawiałam, co zjesz.
No co?
Kolejny medal. I to taki złoty medal należy się gospodyni.
Chodź. Tak. Wow, ty to rozłożyłaś? Przed chwilą to znalazłam.
Ciekawe, czy równie mistrzowska będzie atrakcja do
Może my to zrobimy swoją bazę. No już to proponowałam, ale... Dobra. <laughs> Sorry za dużo tak otworzyłam to.
Szkoda, że Magda nie nauczyła nas mieszać składników.
To pora do roboty. Do roboty, czas start.
Co to jest ten?
To jest soda.
Ach. Dobra, ja się może zajmę ścianami.
To do robienia kosmetyki. Faceci?
No nie tym, kobieto! Ty to rozwalisz!
Fajnie się dowiedzieć coś nowego z programu
Walnęłaś w konewkę i ją prawie popsułaś. Co ty zrobiłaś? Sorry.
Ale to też było coś, co
Dam ci zaraz farby, tylko usiądź w spokoju.
Ale ja zrobię zdjęcie koniecznie.
Dobra, siadam. Znaczy stoję.
Zrobię ci zdjęcie.
Już masz.
Stefanie?
Ej, farby.
Do swojej
Pomalujmy trochę na niebiesko.
Masz szansę. Daję Magdzie dziesiątkę. Bezinteresownie.
Chciałabym jej dać więcej,
Daj ci grubszy pędzel.
ale nie mogę.
Noż, mały trochę, ale okej.
Lepszego wyniku już się nie da osiągnąć.
I podłogę też zrobię.
30 punktów dla Magdy. Czy Stefan będzie próbował zremisować z Magdą?
Ściany zrobione.
Z ciecierzycę, ani grama mięsa nie będzie w tym pasztecie.
Wow, ładna. Jeszcze to pomieszamy. I pomaluję podłogę.
Wygląda to sami przyznać.
Pomaluj.
Gruby was jest dużo lepszy na
Już. Ej, no ładnie to zrobiłaś, teraz to wgnieć.
Stefana jest nową farbą wcale.
Tego nie było.
Przekonaliśmy się na kolacjach.
A to tego? Nie wiem, robię byle jak.
A weźmiesz sok mandarynkowy? Nie nas zaskoczyć niż rozczarować.
Okej. I zamaluj to niebieską farbą.
Do picia. Nie chce się nastawiać.
Zamaluj to niebieską farbą, kobieto. No maluję.
No, w piwie lądowym człowiek jest przyjmie wszystko.
Ej, kto mi to pomoże przenieść? Ja mogę. Chodź tu, bracie.
Sam ten wywar można byłoby jeszcze jeść.
Ach, no nie bądź zły.
No to podaj gościom łyżki. Kto nie gra, ten nie wygrywa, więc Stefan postanowił, że będzie grał słodkią łyżkę.
Wędrczona. Po co ty podrywałaś mi dziewczynę? Chciałeś ją, nie wiem, pocałować?
Dzisiaj, jeśli chodzi o Magdę, już ją wiodłeś kilka razy.
To się ty odarł chcesz.
I jej preferencje, jeśli chodzi o desery.
Dobra, dam ci coś za darmo. Za darmo to można w mord.
Bo tam widziałam, a jak
Ej, chłopacy, język! W buzie dostać. Nikola Wytrawiak interesuje się tobą. Czy twoje teksty są spoko? <laughs> Fajne bardzo są twoje teksty, dlatego to powiedziałam. Dobra, połóż to przenieść. Dobra. Pomalowałam resztę. Tutaj na przykład. Ech, dobra, dzięki. Zbierajmy tutaj te farby, bo bałagan się narobił. Wow.
Nie kłóćcie się. O, rozleję farbę na tą paletę.
No.
Do farb, żebyśmy mogli rysować. Znaczy, no.
No ale jaką, bo przecież no to na pewno nie mają tak jak napisałam w razie tego i to
15 godzin później. Ej, ale ładnie to nam wyszło. No, ładnie.
widziałam.
Po prostu super kuchnia.
No to malowali.
Salon, jeszcze stół dorobić.
No ale Arkadia sama, no pytam się, bo mówię, Ania, ale do kiedy mamy, wiesz, to wysyłać, do dzisiaj, do może do kiedy?
Ej, ale ładnie. I tu będziemy spać.
No wiesz, to w poniedziałek już będą chcieli, no to też musimy im to przekazać.
Podłoga jest wgnieciona. Dobra, trudno, potem naprawimy. A toaleta gdzie będzie? No tutaj, tylko mała po prostu.
No.
Okej. Potem będziemy musieli przerobić. Ale dzisiaj odpocznijmy sobie chwilę. Posiedźmy, bo jest tak zmęczona.
O Boże.
Ej, wygodna ta kanapa. Ej, i te pufy jakie są wygodne. Wygodne kanapa.
Wiem.
Suń się, ja się dam obok mojej dziewczyny. Dobra, nie kłóćcie się. Bartek, ktoś tak czepiasz Kamila. Andrzeja, sorry.
No jak no trudno, człowiek też ma swoją robotę, no a oni tu powinni wziąć jakieś próby konkretne i na nich sobie pracować, na nich robić te swoje i donieść na koniec i przesyłają ciągle mają pytania.
Dobra, spoko. Oj, nazwałam cię wtedy Kamil. Dobra, spoko. Kamil nie zwraca na niego uwagi. Dobra, przestańcie się kłócić. Róbmy dalej, bo dłużej nam to zajmie.
To chyba mieli tyle czasu na pytania.
Jest już prawie noc. Rodzice pozwolili mi tu zostać. O, a mi też. Mi też. Mi też. A tobie, Laura?
Tak, Jezu, moim zdaniem. No chyba partia coś zmienią, a nie jeszcze nas poganiać taki gorączkowy, taki ten wprowadzać.
A co ty płaczesz? Nie. Tobie też pozwolili zostać? Przecież my jesteśmy razem siostrami. No wiem, ale nie zawsze ci pozwolili, niektórzy pozwalają.
Ojej, szybko, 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 szybko.
Ej, no, czemu to jest tak? To jest nie fair. Tylko nie tym się zajmujemy. Pozwolili ci czy nie? Tak, pozwolili. Akurat na to tak. No to ekstra. To jemy wszyscy.
Nie wiem. Kiepsko. I taka w szoku byłam właśnie, ale mówię dobrze, że wiesz, że ktoś coś takiego napisał.
No, widzowie, pomóżcie. No dobra, nie to. No dobra jest. I teraz to otworzyć. Będzie cały czas otwarte, ja tego nie będę zamykać. Pędzelki to tu.
Jaki pędzelka? Nie.
Pędzelki tu. To tu.
No.
O, dobra, tutaj wsadzę te grabie, miotły. Paletę tu. Pędzel jeszcze jeden.
No.
I tą ziemię. Tam zostanie ta ziemia.
To ją prezent.
To poukładam i
Dobrze.
Dobra, co ja robię? Tutaj to poukładam jakoś. Dobra, chodźcie, róbmy dalej stół i wszystko. Dobra, spokojnie, Róża. Ja to chociaż jestem spokojna. Laura, nie wtrącaj się.
To jakieś aktuarialne, tak?
Stop. Ola jest cicho, a wy? Och. Róbmy to, a nie. Dobra, dobra, będziemy już cicho.
Ciekawe.
I sprawdźcie, czy się każdy mieści, bo jest nas 5. Suń się. Dobra.
Właśnie, a co napisała, bo mi się kod generuje i teraz nie zobaczę, co to było.
Tak, mieścimy się. Dobra. Pora robić pokój do spania? Dobra. Ja chcę. Dziewczyny robią pokój do spania. Dobra. Ej.
Mhm.
Laura? No. Dasz radę spać w łóżku z tym Andrzejem?
Myślę, że jeszcze muszę wypłatę zrobić.
No ci Kamilem!
Zrobiłam dzisiaj na poniedziałek miałam, ale teraz chciałam coś do uchwalić, bo się zaloguję, bo jej nie mam.
Ej, Kamil, ty nie znasz swojego imienia? Sorry, to jest jednak Kamil. Zapomniałem!
Odbiorę co w przyszłym tygodniu mówi.
No to Kamilem? No dobra. Z Kamilem. No to z Kamilem. To mogę spać. Okej. Będzie randka. Co? To nie.
Co ty gadasz?
Nie żart. Dobra, robię tą dziurę.
Napisałam tam.
Ej, ja chciałam. Dobra, trudno, niech ona robi. Ja nie robiła nic wtedy. Tylko sprzątała. No właśnie. Nie chcę, nie, kryję mnie nie trzaśnie.
Mhm.
<laughs> Dobra, nie rzucaj tak tym. Dobra. Zaczynamy robot. Sorry, ja powiedziałam robot lub robo lub rob ro r. Sorry za to. Dobra. Zaczynamy robotę. Ach, dobra, ja śpię tu obok siostrzyczki. Jestem. Ja chciałam zawsze spróbować na tym spać.
No bo już.
Mam nadzieję, że będzie dobrze mi się spało. Ach, już noc jest.
No właśnie.
Kładźmy się spać po prostu. Jutro zakończymy robotę.
Też trochę tak.
Chłopacy, zrobione!
Bo z reguły no to powinno się wiedzieć, co się księguje, nie?
Okej, idziemy.
I na przykład jak nawet ona coś wysyła, no to mogłaby ze dwa zdania napisać, że to jest to, to i to, nie?
Idziemy. Wow. Ja śpię sama.
No mogłoby tak być, bo to w sumie człowiek by wiedział, o co chodzi, tak?
Jestem. Czemu? No, postanawiamy. Ja śpię z Kamilem. Znaczy, przepraszam! Kochanie, dobrze, spokojnie się zło. Z Bartkiem.
No.
Dobranoc wam życzę. Dobranoc dla was.
No właśnie.
Dobranoc, bracia.
Właśnie tak mówię, jest, no wiem, bo ja też tak księgarstwami miałam różne rzeczy, to nie wiedziałam, co z czym tak naprawdę, wiesz.
Dobranoc.
I co to Jest, nie?
No dobra.
No tak, to... No, tak się
Już ranek. Ej, wstawajcie. Co?
Daj spokój.
Wstawaj. Co? Jest ranek.
No ale też się wyrwała. No.
Jeszcze.
No bardzo była miła dla nich.
6, 6, 6,
No.
6, 5.
No miła była dla nich.
Jak się zachowuje? Nie robiłem tego. Jestem wieczór i gardło boli. Z otwartą buzią.
Dobra, Sylwiusz.
A, dobra. Cicho bądźcie. Mnie też gardło boli.
No.
Ej, no mnie też.
Dzisiaj denerwuję tego peta, a tak mnie to denerwuje, to nie mogę nic innego zrobić, jak tam się przyglądać.
Ej, mnie też. I to zaczyna teraz boleć. Zimno mi.
Kończycie? No właśnie nie mogę za bardzo, bo mi się tu kółko kręci i on w ogóle nie za bardzo mi przeskakuje na zbiorczą.
Spoko, przytul się. O, strasznie mi jest zimno.
No bo naprawdę, jakby się szaleje, kurwa, na jednej. No a tak samo z tymi alokacjami. No kurde, Anka z nimi już miała spotkanie na ten temat, a oni teraz w ogóle zadają takie beznadziejne pytania, jakby w ogóle, wiesz.
Pytaj się, co nie? Nie, było mi przed ciepło. Wiesz dlaczego?
No ale daj spokój. To ja im tu pokazałam, co oni dostali od nas, dostali na wrzesień, tak?
Się odwal!
To no ale my nawet za grudzień nie dostaliśmy. A ja mówię, no ale chcieli Państwo za grudzień? No bo dostali Państwo za wrzesień, mają Państwo instrukcję, mają tam jeszcze coś tam.
Dobra, widzowie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka!